System monitorowania glikemii freestyle libre to jest prawdopodobnie najczęściej używana przez polskich diabetyków alternatywa dla kłucia palców. Powiem Wam dzisiaj od podstaw. Czym jest ten system, jak działa, z czego się składa, ile kosztuje, a nawet jak możemy przedłużyć czas działania sensora, czyli wszystko, co musimy wiedzieć na początku korzystania z tego systemu. Zapraszam serdecznie do oglądania.
Zostaw łapkę w górę pod filmem i subskrybuj kanał Nie słodzę.
Cześć moi drodzy, z tej strony Maciej, kanał Nie Słodzę. Muszę przyznać po czterech latach prowadzenia kanału o cukrzycy, że nasza cukrzycowa społeczność jest bardzo zróżnicowana, szczególnie jeżeli chodzi o technologię. Mamy jednocześnie osoby, które wiedzą prawie wszystko o zamkniętych pętlach, o pompach insulinowych, o tym, co jest refundowane, a co nie. Tak naprawdę w tym ostatnim no to mały problem, bo praktycznie nic nie jest refundowane. Ale są jednocześnie osoby, które wciąż pytają o podstawy. Przykładowo, ja co jakiś czas trafiam na pytania, co to jest ten sensor? Słyszał ktoś? Ktoś używa? Oczywiście nic w tym złego, bo każdy z nas kiedyś zaczynał. Postanowiłem jednak Wam to ułatwić i powiedzieć od podstaw o każdym dostępnym w Polsce systemie monitorowania glikemii. No i dzisiaj na pierwszy ogień idzie system freestyle libre, który możecie znać nawet z telewizji, bo wiem, że Abbott, czyli producent tego systemu, reklamuje się również w tradycyjnych mediach. To jest system, który w Polsce pojawił się już w dwa tysiące szesnastym roku. On w skrócie nazywany jest F S L albo F G M, czyli z angielskiego Flash Glucose Monitoring albo po prostu Libre. Co ważne, nie jest to system ciągłego monitorowania glikemii, czyli C G M, ale o tym jeszcze powiem. Przy opracowaniu tego filmu pomogła mi Danka Skrobich, która prowadzi na Facebooku bardzo dużą grupę, która poświęcona jest właśnie freestyle libre i serdecznie Was na nią zapraszam. Freestyle Libre składa się z sensora, który działa przez czternaście dni oraz aplikacji na telefon, która nazywa się freestyle Libre Link. Kiedyś do korzystania z systemu potrzebowaliśmy jeszcze czytnika, a teraz zastępuje go właśnie aplikacja w telefonie. Żeby aplikacja działała, nasz telefon musi być wyposażony w funkcję N F C, czyli taką technologię, która umożliwia nam skanowanie sensora. Co ważne, jeżeli na przykład nasz telefon nie ma funkcji N F C, to możemy nadal korzystać z czytnika. Możemy też korzystać jednocześnie z czytnika i aplikacji LibreLink. Tutaj trzeba jednak pamiętać, żeby uruchomić sensor za pomocą czytnika i dopiero po uruchomieniu skanować go telefonem. Jeżeli zrobimy to w odwrotnej kolejności, no to stracimy po prostu możliwość skanowania czytnikiem.
Aby zacząć korzystanie z systemu, musimy przede wszystkim zamówić sensor. Zamawiamy na oficjalnej stronie freestyle libre kropka p l i wtedy kupujemy pełnopłatnie, mamy gwarancję, dostęp do infolinii i tak dalej. A jeżeli przysługuje nam refundacja, o której później powiem więcej, to możemy złożyć zamówienie w sklepie Diabetyk dwadzieścia cztery. Linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeżeli zdecydujemy się na korzystanie z aplikacji Freestyle Libre, to musimy ją pobrać i założyć w niej konto. Oczywiście aplikacja jest bezpłatna, konto również. Libre to bardzo prosty system, zarówno jeżeli chodzi o potrzebne elementy, jak i jego działanie. Jak zamówimy sensor, to przychodzi on do nas w kartoniku, w którym mamy sensor i aplikator do niego. Wszystkie elementy są jednorazowego użytku. Odkażamy skórę. Najlepiej zrobić to wacikiem nasączonym alkoholem. Chwilę czekamy do wyschnięcia. Przygotowanie sensora wygląda tak, że zdejmujemy zabezpieczenia z sensora i z aplikatora i łączymy je w ten sposób, czyli wkładamy po prostu jedno w drugie i dociskamy. Najlepiej zrobić to na jakimś stabilnym blacie. Wyjmujemy aplikator z nabitym sensorem, przykładamy do skóry na płasko i dociskamy aplikator. Powinniśmy usłyszeć kliknięcie i trochę może zaboleć. Wtedy zdejmujemy ostrożnie aplikator i go wyrzucamy. Bierzemy czytnik albo włączamy aplikację w telefonie. Czytnik uruchamiamy jednym kliknięciem przycisku, a w aplikacji postępujemy zgodnie z prostymi instrukcjami. Sensor po pierwszym skanie będzie rozgrzewał się przez sześćdziesiąt minut. Po tym czasie będziemy mogli go skanować i otrzymywać wyniki. A teraz mała przerwa. Jeżeli podoba Ci się ten film i chcesz odwdzięczyć mi się za moją pracę, to możesz kliknąć pod tym filmem łapkę w górę, no i zasubskrybować oczywiście mój kanał, jeżeli jesteś tutaj nowy. Dziękuję i lecimy dalej. Wokół sensora, a właściwie pod nim, znajduje się dwustronny plaster. Nie działa to jednak tak, że sensor jest jedynie przyklejony do skóry. Aplikator posiada w środku igłę, która wprowadza nam pod skórę cieniutką elektrodę. Sama igła nie zostaje jednak w skórze, tylko wyjmujemy ją razem z aplikatorem. I właśnie ta elektroda mierzy nam stężenie glikemii. Co ważne, elektroda nie mierzy poziomu cukru we krwi, tak jak glukometr, ale w płynie śródtkankowym. To ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o interpretację wyników pomiaru glikemii, ale do tego jeszcze w tym filmie wrócimy. No i jak już nam się sensor rozgrzeje, a zajmuje to, tak jak mówiłem, godzinę, możemy skanować sensor i otrzymujemy wynik. Na wynik składa się nasza aktualna glikemia oraz tak zwany trend glikemii, który oznaczony jest za pomocą strzałki. Strzałka może przyjąć jedną z pięciu pozycji, które oznaczają, że poziom cukru rośnie szybko lub wolno, że nie zmienia się znacząco albo że spada szybko lub wolno.
Teraz na ekranie widzicie dokładne wartości tych zmian. Poza tym na ekranie, czy to w aplikacji, czy w czytniku, widzimy wykres glikemii z ostatnich godzin. Co bardzo ważne, sam sensor potrafi przechowywać dane przez osiem godzin. To oznacza, że musimy co najmniej raz na osiem godzin zeskanować sensor, aby zachować ciągłość danych w aplikacji lub w czytniku. Oczywiście, jeżeli korzystamy z tego systemu i chcemy coś z tego mieć, no to takie długie przerwy raczej nie będą nam się zdarzały. No jedynie podczas dłuższego snu. Sensor możecie skanować kiedy chcecie, ale wynik jest odświeżany co pięć minut. Do tego sensor jest wodoodporny, więc możemy się z nim kąpać, ale i pływać, bo jego wodoodporność to trzydzieści minut na głębokości jednego metra. Do tego możemy skanować czytnik z odległości nawet czterech centymetrów, więc bez problemu zrobimy to na przykład przez grubsze ubranie. System freestyle Libre jest w tej chwili najtańszym systemem monitorowania glikemii. Jeden sensor kosztuje dwieście pięćdziesiąt pięć złotych i działa przez czternaście dni, czyli miesięczny koszt to pięćset dziesięć złotych. Czytnik to jest kolejne dwieście pięćdziesiąt pięć złotych, ale jak już wcześniej wspomniałem, jest on zbędny. Można go zastąpić darmową aplikacją. Nie wiem do końca, jak jest teraz z czytnikiem, bo w oficjalnym sklepie nie można go już kupić. Wiem jednak, że przy refundacji jest możliwe otrzymanie jednego czytnika. Dla osób chorujących na cukrzycę typu pierwszego w wieku od czterech do osiemnastu lat sensory podlegają częściowej refundacji w wysokości siedemdziesiąt procent. Cena po refundacji to siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt, czyli miesięcznie sto pięćdziesiąt trzy złote. Dla dzieci poniżej czwartego roku życia system F S L nie jest ani refundowany, ani rekomendowany. Świetnie wytłumaczone szczegóły dotyczące refundacji są dostępne pod linkiem, który umieszczam Wam w opisie tego filmu. Zajrzyjcie, jeżeli Was to interesuje. No i od siebie muszę dodać, że refundacja określa dokładnie, komu to jest refundowane i nie ma tak, że odezwiemy się do kogoś, lekarz może nam wypisać, że dla nas warunkowo ktoś zrobi jakiś wyjątek. Takie pomysły się pojawiają, takie pytania się pojawiają z Waszej strony. No nie da się, po prostu refundacja to refundacja, tak mówi ustawa i koniec, z tym się nie dyskutuje. Wiem, że jest to niesprawiedliwe, że refundacja jest bardzo wąska i że ten system i tak dla wielu osób, mimo tego, że jest najtańszym na rynku, nie jest dla większości osób dostępny. Przejdźmy teraz do zalet i wad systemu freestyle Libre. Niewątpliwą zaletą jest to, że jest to system, którego nie trzeba kalibrować. To znaczy nie trzeba co jakiś czas wprowadzać do niego pomiaru z glukometru, żeby działał. Kalibracje występują w niektórych innych systemach, o których w tej serii będę jeszcze mówił. Jest to system bardzo prosty.
Na tle innych systemów wypada pod tym kątem najlepiej, no bo potrzebujemy jedynie sensora i aplikacji na telefon, no i właściwie tyle. Wielkość sensora to kolejna zaleta. Sensor ma wielkość porównywalną z monetą pięciozłotową, więc nie przeszkadza w takim codziennym funkcjonowaniu i jest bardzo dyskretny. Wysoka dokładność. System jest wciąż udoskonalany i coraz bardziej dokładny. Możemy mu zaufać i dużo rzadziej mierzyć poziom cukru. Poleca się mierzyć poziom cukru z palca glukometrem przy takich gwałtownych zmianach glikemii albo przy wartościach skrajnie niskich lub skrajnie wysokich. No bo system po prostu zwyczajnie może nie nadążyć nad zmianami poziomu cukru. Na tym właśnie polega główna różnica pomiędzy glukometrem a systemami monitorowania glikemii. Wynik z płynu śródtkankowego jest nieco opóźniony względem tego z krwi. Szacuje się, że mniej więcej o dziesięć do piętnastu minut. Jest w nim jednak oczywiście kilka wad. Przede wszystkim, że jest to system oparty o metodę skanowania. Tym wyróżnia się na niekorzyść na tle innych systemów na rynku. Mierzenie glikemii nie odbywa się automatycznie, tylko musimy przyłożyć telefon lub czytnik, żeby poznać wynik. Czyli przykładowo będziemy mieli hipoglikemię w nocy, no to dopiero dowiemy się o tym, kiedy wstaniemy, obudzimy się i zeskanujemy sensor. Jak zobaczycie w innych filmach w tej serii, w systemach C G M, czyli systemach ciągłego monitorowania glikemii, wynik jest aktualizowany automatycznie, bez skanowania i dodatkowo z różnymi alarmami, ostrzeżeniami i tak dalej. Inna wada to jednak spora awaryjność sensorów. Ja używałem już każdego systemu dostępnego w Polsce i niestety najwięcej awarii sensora miałem przy Libre. Proces reklamacji działa jednak bardzo dobrze i tak naprawdę nigdy nie miałem problemu z otrzymaniem nowego sensora. Jako że Freestyle Libre jest bardzo popularnym systemem, to też powstało wiele rozwiązań nieoficjalnych, które ułatwiają korzystanie z niego. Można dokupić sobie jedną z dostępnych nakładek na sensor. Przyczepia się je specjalnymi naklejkami albo opaskami do sensora. Nakładki odbierają informacje z sensora i przekazują je do aplikacji w naszym telefonie. Dzięki temu mamy coś w rodzaju systemu ciągłego monitorowania glikemii. Na rynku dostępnych jest kilka nakładek. Miao Miao, Miao Miao dwa, Bluecon czy Bubble i Bubble Mini. Aktualnie najłatwiej dostać drugą i ostatnią. Linki do nakładek zostawiam Wam w opisie tego filmu. Poza tym, że nakładki robią nam z Libry C G M, to jeszcze dzięki nim, a w zasadzie dzięki aplikacjom na telefon, możemy skalibrować wynik, jeżeli na przykład trafił nam się niezbyt dokładny sensor. A co do samych aplikacji, to mamy dostępnych kilka jak Xdrip Plus, Xdrip for iOS, Glimp, Diabox, Spike czy Tomato.
X-Drip Plus jest prawdopodobnie najlepszą aplikacją. Daje nam nie tylko możliwość odbierania wyników na bieżąco z nakładek na Libre, ale również daje możliwość skanowania sensora, jeżeli nie mamy nakładek. Jeżeli przykładowo z Libre korzysta nasze dziecko, to świetną funkcją, którą daje nam Freestyle Libre, jest możliwość wysyłania wyniku na telefon opiekuna lub opiekunów. Oficjalnie służy do tego aplikacja LibreLink App. Natomiast jeżeli korzystamy z nakładki na przykład Miao Miao i aplikacji X-Drip Plus, to w niej również możemy dodać telefon, który będzie na bieżąco otrzymywał wyniki i alarmy. Szczegółów Wam nie pokażę w tym filmie, bo konfiguracji jest tak wiele, że film trwałby chyba z dziesięć godzin. Odsyłam Was do ogromnej bazy wiedzy, jaką jest grupa na Facebooku, o której mówiłem Wam na początku tego filmu. Przygotowując się do tego filmu, zobaczyłem, jak wiele trzeba powiedzieć, aby wprowadzić kogoś głęboko w temat Freestyle Libre. Tak jak mówiłem, jest to bardzo prosty system, no ale jeżeli chcemy korzystać z niego w sposób nieoficjalny i wyciągać z niego więcej, to trzeba się trochę w ten temat wgłębić. No i mam nadzieję, że tym filmem Was po prostu odpowiednio nakierowałem. Taki był mój cel i tak chcę zrobić przy kolejnych systemach. A na dzisiaj z mojej strony to już będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam jak zawsze dobrych cukrów. Cześć!